To są AirPodsy Pro drugiej generacji, które uważane są za jedne z najlepszych dousznych słuchawek bezprzewodowych. A to są chińskie podróbki za ułamek ceny. Kupiłem je specjalnie, żebyś ty nie kupił ich przez przypadek. Na YouTube jest już wiele filmów, gdzie pokazywane są różnice właśnie pomiędzy oryginalnymi AirPodsami a ich podróbkami. Natomiast większość filmów, na które trafiałem, były nagrane kilka miesięcy, a niektóre nawet grubo ponad rok temu. I byłem ciekawy, czy przez cały ten czas firmy produkujące podróbki AirPodsów wyciągnęły wnioski z tych filmów i zaczęły je produkować w taki sposób, żeby ciężej je było odróżnić od oryginału. I szczerze mówiąc, trochę się zaskoczyłem. Chciałbym zacząć od pierwszej różnicy, która wydaje mi się, że w praktycznie każdym filmie, który oglądałem, była pomijana. Jest to cena i miejsce, gdzie kupujecie te słuchawki. Ja swoje podróbki kupiłem za nieco ponad 100 zł w jednym ze znanych serwisów aukcyjnych. Co najważniejsze, mając świadomość, że to podróbki, więc powiedzmy, że no, nie dałem się nabrać. Ale nabrać się jest naprawdę bardzo łatwo. Wiadomo, że za 100 zł raczej nikt nie oczekuje, że kupi oryginalne AirPodsy, znając ich prawdziwą cenę. Okej, być może jest jakiś ułamek ludzi, którzy tak uważają. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to uświadamiam cię właśnie, że no raczej to się nie wydarzy. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, że dokładnie takie same chińskie gówno, jakie ja kupiłem za 100 zł, i jest wystawiane czasem za 500, 600, 700, a nawet 800 zł. Oczywiście jako oryginalne AirPodsy. Także biorąc pod uwagę to, że na ten moment cena oryginalnych AirPodsów dwójek to około 1000 zł, a w promocjach da się je dorwać za jakieś 900, no to płacenie 800 zł za podróbki jest trochę takim niezbyt udanym interesem. Dlatego bardzo istotną radą jest to, żeby kupować słuchawki w autoryzowanych sklepach. Ewentualnie kiedy kupujecie słuchawki używane bądź po prostu od prywatnego sprzedawcy, najlepiej jest się z nim spotkać i zweryfikować po prostu oryginalność tych słuchawek na żywo. Bo oczywiście, że jakiś mały procent z tych słuchawek, które są wystawiane na Allegro czy na OLX jako oryginalne, rzeczywiście okażą się oryginalne. Ale czy to będzie 5, 7 czy 10% z wszystkich aukcji, które są tam dostępne? Nie mam pojęcia. Wiem, że rynek podróbek w przypadku AirPodsów jest tak duży, że najprawdopodobniej ilość oryginalnych słuchawek na OLX-ie, Allegro czy na innych serwisach ogłoszeniowych jest zdecydowanie niższa niż ilość oryginalnych AirPodsów w tych serwisach. W dodatku sprzedający podróbek mają naprawdę multum historii, żeby wcisnąć Wam te słuchawki. Szukając właśnie podróbek, które ja zamówię, naprawdę widziałem już wszystko. Niektórzy je wygrywali w konkursach, jedni na basenie, drudzy w konkursie rowerowym, inni dostali je na urodziny, imieniny, ślub, inni po prostu kupili je w hurcie za ułamek ceny i mają dobrą duszę, więc sprzedają po niższej cenie. No, generalnie tych tłumaczeń jest multum i sposobów na to, których używają ci sprzedawcy, żeby wcisnąć Wam chińskie gówno w cenie oryginalnych AirPodsów albo jakiejś trochę niższej. No naprawdę tych metod jest bardzo dużo i nie dajcie się na to nabrać. Przechodząc już do różnic w samych słuchawkach, zaczynając od tego, co widzimy po odpakowaniu ich z kartonów, które nam przyjdą, czyli pudełko samych AirPodsów. W testach, które oglądałem, które były dodawane właśnie kilka, kilkanaście miesięcy temu, Już w pudełku były widoczne znaczące różnice, które pozwalały odróżnić oryginały od podróbek. Ku mojemu zdziwieniu, w moim przypadku, w tych podróbkach, które ja dostałem, pudełko jest odwzorowane naprawdę świetnie. Kiedy trzymam obydwa pudełka obok siebie z oryginałów i podróbek, no to widać różnicę w kolorach, natomiast nie mając obok oryginalnego pudełka, jest to różnica raczej nie do zauważenia, no bo nie macie porównania. Coś, na co zwracali uwagę inni recenzenci, to to, że w oryginalnym pudełku nadruk na przodzie pudełka, gdzie nadrukowane są AirPodsy, jest wypukły pod palcem i ma on taką strukturę 3D. Producenci podróbek nie robili tego. Po prostu było to nadrukowane. W przypadku moich podróbek te AirPodsy są identycznie wypukłe jak na oryginalnym pudełku, więc tutaj producenci podróbek rzeczywiście wyciągnęli wnioski z tych filmów i postarali się, żeby pod tym kątem to pudełko było lepiej zrobione. Leciutkie różnice są również widoczne w napisach oraz w jabłku, które są na boku pudełka. Ten napis AirPods Pro oraz znak jabłuszka w przypadku podróbek są trochę bardziej lustrzane, trochę bardziej odbijają światło.
No i tu wydarzyła się rzecz naprawdę ciekawa i zaskakująca. Nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Na filmie wygląda to tak, jakby było totalnie na odwrót niż mówię, ale przysięgam, że w rzeczywistości podróbki zdecydowanie bardziej odbijają światło.
Ale tak czy siak jest to właśnie ta różnica, której według mnie, jeżeli nie macie obok pudełka z oryginałów, nie ma opcji, że ją zobaczycie. Pierwsza większa różnica, którą zauważyłem, jest w przypadku boku pudełka, na którym mamy informacje na temat tych słuchawek, kody kreskowe, numer e-mail i tak dalej. I we wszystkich filmach, które oglądałem, to był właśnie taki punkt zapalny. Tam dużo osób testujących podróbki zwracało uwagę na to, że to jest taki punkt, na który trzeba zwrócić uwagę i że tam z reguły to jest źle zrobione. W moim przypadku różnica była bardzo duża, ze względu na to, że na oryginalnych słuchawkach mam nadrukowane wszystkie te napisy wraz z kodem kreskowym i również jest to lekko wypukłe, a na podróbkach mam naklejki. Także nie jest to nadrukowane bezpośrednio na pudełko, tylko na pudełko jest naklejka i na naklejce są wszystkie te informacje. Więc zacząłem grzebać, bo pomyślałem sobie, że skoro na pudełko z oryginałów jest to nadrukowane, a na podróbkach jest naklejone, no to przecież to jest bardzo łatwo odróżnić w takiej sytuacji. Ale okazało się, że kwestia nadrukowania tego wszystkiego na pudełko to prawdopodobnie połowa 2024 roku, kiedy to Apple zdecydowało się walczyć z plastikiem i zaczęło redukować ten plastik, o czym myślę wszyscy wiemy, że Apple po prostu tnie koszty, ale obraca to w aspekty ekologiczne i mówi, że redukuje użycie plastiku. I właśnie dlatego Apple przestało naklejać to na swoje pudełka, tylko zaczęli robić nadruki. No tylko że tu jest taka kwestia, że możecie na przykład kupując AirPodsy Pro z autoryzowanego źródła nawet trafić na słuchawki, które nie wiem, leżały od ponad 2 lat na magazynie, bo tak też się przecież zdarza. I wtedy również będzie tam naklejka. Także nie jest to jakiś punkt, który na starcie determinuje, czy są to słuchawki oryginalne, czy nie.
W to trzeba sobie wejść, jeżeli traficie na AirPodsy Pro 2 z naklejką, a nie z nadrukiem, to trzeba po prostu sobie sprawdzić, jak dokładnie wyglądają naklejki na tych właśnie starszych AirPodsach, jak to tam wyglądało. A jeżeli traficie na podróbki z kolei z nadrukiem, a nie z naklejką, no to wtedy też trzeba sobie to po prostu porównać. Trzeba sobie wejść i zobaczyć, jak wygląda ten nadruk na oryginalnych słuchawkach i wtedy sobie to porównać. Różnice również pojawiają się po otwarciu pudełka, ze względu na to, że w oryginałach wszystko jest idealnie spasowane, wszystko jest jak skrojone pod to pudełko. W podróbkach po otwarciu no generalnie wszystko jest luźne, wszystko lata. Także to też jest taka rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, jeżeli wszystkie elementy w pudełku są luźne i latają, to raczej są to podróbki.
A no i jest jeszcze jedna rzecz, która w sumie jest drobiazgiem, ale ułatwia to odróżnienie oryginałów od podróbek. W oryginałach kabel jest pleciony, w dodatku jest zaplombowany w inny sposób bez użycia taśmy. W podróbkach jest zwykły kabel niepleciony i zaplombowany taśmą klejącą.
Śmieszna rzecz też jest w przypadku instrukcji, bo to jest rzecz, na którą właśnie zwracali inni ludzie, że w przypadku oryginalnych słuchawek od Apple'a instrukcja i cała papierologia ma zaoblone rogi, a w podróbkach z reguły tego nie robili. I tutaj producenci moich podróbek się postarali, bo rzeczywiście wycięli rogi z instrukcji papierologii, ale wygląda, jakby robiło to dziecko tępymi nożyczkami. No i zakładam, że niestety tak mogło być. Przechodząc do najważniejszego, czyli samych słuchawek. Podróbki po wzięciu do ręki są naprawdę zaskakująco dobrze wykonane. To pudełko pod kątem wagi, pod kątem użytych materiałów, no jest nie do odróżnienia. To samo w przypadku samych słuchawek. One są wykonane w taki sposób, że biorąc je do ręki naprawdę totalnie nie czuć różnic w porównaniu do tego, jak trzyma się w rękach oryginalne AirPodsy. Jest natomiast jedna ciekawa rzecz. Tak samo jak było dużo różnic w filmach, które oglądałem w przypadku nadrukowania napisów na pudełku, tak samo dużo różnic było w przypadku nadrukowanych na pudełku oraz na słuchawkach numerze e-mail i tak dalej. Wszystkim, co się po prostu znajduje, zarówno na tym case'ie ładującym, jak i na słuchawkach. Więc pierwsze, co zrobiłem po wzięciu tych słuchawek do ręki, chciałem sprawdzić sobie te napisy zarówno na case'ie ładującym, jak i na słuchawkach. I lekko się zdziwiłem, bo na moich słuchawkach nie ma nic. Nie wiem, czy trafiłem na kompletny egzemplarz, czy to była jakaś partia, czy po prostu fabryka, w której produkowane są te konkretne podróbki, w ogóle tego nie robi, ale no jest to rzecz, która bardzo ułatwia odróżnienie ich od oryginałów, bo zwyczajnie nie ma czego porównywać, bo te słuchawki nie mają nadrukowane nic, ani na case'ie ładującym, ani na samych słuchawkach. Czy to wpadka, czy to właśnie kwestia tego konkretnego producenta, nie wiem, no ale dziękujemy panie Chińczyk za ułatwienie odróżnienia. No ale tak czy siak, zakładając, że te numery byłyby nadrukowane, bo zakładam, że mimo wszystko to jest kwestia jakiejś wadliwej partii i tego, że akurat partii albo egzemplarza, tego, że po prostu ja trafiłem tak, że te numery nie są nadrukowane, to pudełko jest odwzorowane naprawdę świetnie. Oprócz jednej rzeczy, zawiasu. Zawias jest tragiczny, kompletnie nie imituje tego z AirPodsów Pro 2, jest strasznie toporny, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jak to jest zrobione, ale trzeba użyć sporo siły, Zarówno żeby go otworzyć, jak i żeby go zamknąć. W dodatku jest strasznie luźny, lata lewo-prawo, nawet pod lekkim naciskiem. W AirPodsach Pro też to nie jest idealne, to tam też to spasowanie jest takie, że jak włożycie trochę siły, to też jesteście w stanie im poruszyć lewo-prawo, ale nie jest to aż taki stopień jak w przypadku podróbek. No ale generalnie rzecz biorąc, zakładając, że na tym case'ie ładującym i na słuchawkach byłyby nadrukowane numery IMEI i tak dalej, to uważam, że pudełko i słuchawki są absolutnie nie do odróżnienia przez osobę, która nie ma obok do porównania oryginalnych. Ciekawym aspektem jest również to, że kiedy otworzyłem te słuchawki i pierwszy raz podłączyłem je do iPhone'a, iPhone rozpoznał je jako AirPodsy. I szczerze mówiąc, mocno mnie to zdziwiło, że w ten sposób to działa. No ale przechodząc do czegoś, co w słuchawkach jest chyba najważniejsze, czyli to, jakie dźwięki z nich wychodzą. I jak się zdziwiłem tym, jak dobrze odwzorowane jest pudełko, jak się zdziwiłem tym, jak dobrze jest odwzorowany case i same słuchawki, tak samo się zdziwiłem, jak te słuchawki grają. Jak tragicznie grają. Przysięgam, że chyba nigdy nie miałem w uszach słuchawek, które wydawały z siebie tak tragiczne dźwięki. Dźwięk jest nieprawdopodobnie płaski, nawet nie wiem, do czego to porównać. Wkładając te słuchawki do uszu i słuchając na nich muzyki, jest takie wrażenie, jakbyście słuchali muzykę, której słucha sąsiad 4 domy dalej. W dodatku mam wrażenie, że fabryka, która robiła te podróbki, miała świadomość, że dźwięk nie jest za dobry i próbuje to zamaskować bardzo silnym basem, który jeżeli macie jakąś piosenkę, gdzie są mocniejsze basy, to wręcz boli w uszy. Dla porównania ostatnio testowałem słuchawki z Oppo za bodajże 85 zł i tam naprawdę ta jakość była o niebo, o niebo lepsza. Totalnie nie do porównania. Pod kątem dźwięku te słuchawki są tragiczne i myślę, że każdy, kto włoży tego typu słuchawki do uszu, będzie wiedział, że to nie są słuchawki, które kosztują 1000 zł, bo po prostu słuchawki za tyle pieniędzy nie grałyby aż tak źle. Zaskakujące natomiast jest to, że słuchawki mają funkcję z oryginalnych AirPodsów Pro. W filmach, które oglądałem, właśnie tego nie było. Nie było możliwości ściszania i podgłaśniania tutaj na słuchawce, stopowania muzyki i tak dalej. A tutaj to jest. Co prawda działa to tak, że czasem działa, czasem nie, czasem działa z opóźnieniem, czasem bez. No ale jest. I właśnie chciałem to zademonstrować, ale słuchawki przestały działać po jakimś tygodniu używania. Oczywiście nie używałem ich przez tydzień cały czas, bo myślę, że straciłbym słuch od tego dźwięku, który wydają. No ale cóż, wychodzi na to, że nawet tego nie pokażę. Tym bardziej argument za tym, kupujcie oryginalne. Także podsumowując moją przygodę z podróbkami AirPodsów Pro 2, jest ciężko. Wnioski są z tego takie, żeby przede wszystkim kupować słuchawki w autoryzowanych sklepach. Powtarzam się, wiem, ale to jest jedyna opcja, żeby kupić ze 100%, no dobra, z 99% pewnością słuchawki oryginalne. Podróbki są naprawdę tragicznie, totalnie nie mają podjazdu do AirPodsów Pro 2, nie mówiąc już o tym, że nie mają nawet podjazdu do słuchawek, które kosztują 80 zł w sklepie.
Oppo, o których mówiłem. Także absolutnie nie polecam tych podróbek, absolutnie takiego gówna nie kupujcie. Jeżeli chcecie kupić AirPodsy, czekajcie na promocję, kupujcie w autoryzowanych sklepach. I cóż mogę więcej powiedzieć? No chyba nic. Mam nadzieję, że ten film był jakiś taki lekko edukacyjny, sensowny i w ogóle, że coś z niego zostało wyciągnięte. Jeżeli się podobało, zapraszam do dyskusji w komentarzach, zapraszam do lajkowania i przede wszystkim do subskrybowania. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć!